Większość osób chce dobrze wyglądać, ale gdyby mi zależało na sylwetce, na pewno bym pracował nad tym. Na chwilę obecną w głowie czuję się w miarę w porządku. Co za tym idzie, nie potrzebuję jakichś dodatkowych endorfin związanych właśnie z ćwiczeniami, czy chociaż jestem coraz bliższy tego, żeby wrócić do treningów. I jeżeli na przykład, wracając, przepraszam, ale wracając do tych piersi, które ma się wpływ na to, jaki się nosi rozmiar w tym wypadku, no bo to dość popularne zabiegi są, jeżeli chodzi na przykład o powiększanie czy pomniejszanie piersi. Jeżeli dana kobieta się dobrze z tym czuje, dlaczego nie? Teraz pojawia się właśnie ta kwestia indywidualizmu, bo wiadomo, najbliższą jej osobą będzie jej facet i jeżeli facet, moim zdaniem, jeżeli będzie faktycznie ją kochał i będzie wiedział, że ona z powodu tych drobniejszych piersi rzeczywiście cierpi i tak dalej, i nawet jeżeli on by był przeciwny temu, tak jak powiedziałem, każdy ma swoje zdanie na ten temat i zgodziłby się na taki zabieg, dla mnie naprawdę super, bo to jest w jakiś sposób przejaw miłości, bo jeżeli przez całe życie ktoś był przeciwnikiem na przykład powiększania biustu, a w danej sytuacji zgodzi się na to dla kobiety, bo wie, że w jakiś sposób ją to uszczęśliwi, dla mnie bomba, naprawdę duży szacunek. Jeżeli by ją krytykował i dokuczał jej, no to to już moim zdaniem troszkę nie w porządku. A z drugiej strony, otaczając się gronem przyjaciółek, które by jej doradzały, odradzały, zaczęłyby oceniać, jeżeli jest to w jakiś sposób kompleksem i faktycznie wieczorem czy rano wstając, czy rzeczywiście daną osobę to boli, uważam, że powinna zrobić możliwie to, co można z tym zrobić i po prostu to zmienić. Bo jeżeli komuś nie odpowiada, bo ma za duży nos, może go sobie zoperować. Jak najbardziej. Zdania też będą podzielone. Wyglądasz pięknie. Albo dlaczego kaleczysz naturę. Ale to też jest przejawem indywidualizmu. I teraz moim zdaniem, jak sobie z tym poradzić? Ja sam nie jestem do końca taki, że ponoć. No dobra. Bywam uparty, bo też już gdzieś o tym mówiłem, że daje się przekonać. W poprzednim chyba. No, nieważne. Mam nadzieję, że słuchasz całości i będziesz wiedziała albo wiedział, o co chodzi. Aczkolwiek nie ma Jeżeli ktoś mi przedstawia swoją perspektywę, ja się z nią zgadzam, to ja od razu o tym mówię i nie ma najmniejszego problemu dla mnie i koniec dyskusji. Często przez to ludzie, <laughs> którzy są nastawieni na to, że ja będę oponował, czy nie będę przyznawał się w jakiś sposób do tego, że ktoś ma lepszy pomysł ode mnie, gotowi do walki, mówią, nie, zróbmy tak, a ja mówię okej i jest taka konsternacja teraz, a jak, ty się zgadzasz? No tak, zgadzam się, <laughs> To ciekawe, bardzo lubię to zjawisko zresztą i super, mi nie zależy na tym, żeby być najmądrzejszym, tylko żeby faktycznie robić to, co w danej sytuacji jest najmądrzejsze. Jeżeli to jest czyjś pomysł, super, bo dzięki temu wiem, że otaczam się mądrymi ludźmi, czy mądrymi. Z gruntu wszyscy jesteśmy, jakby nie patrząc, całe życie się uczymy, czyli no, mędrcami w danej dziedzinie możemy być i tak dalej. Bardziej mi chodzi o to, żeby otaczać się ludźmi, którzy myślą, bo dla mnie to jest istotne. A jeżeli ktoś ma lepszy pomysł ode mnie, super, bo wiem o tym, że mogę polegać na tej danej osobie i tak dalej i że ci ludzie są wartościowi nie tylko dlatego, że są, czy w danym momencie ich nie ma, czy są, kiedy ich potrzebuję, tylko że rzeczywiście są w stanie mi pomóc i mam nadzieję, że ja tym osobom też się w jakiś sposób tak czy inaczej jestem w stanie odwdzięczyć. Wiadomo, że to nie jest tak, aha, dobra, ty mi dałaś radę, dałeś, to teraz ja ci jestem winien. Nie, nie, tylko że to po prostu w jakiejś symbiozie takie życie, a nie ten temat. I teraz, żeby zachować indywidualizm przy swoich kompleksach. Jak byłem młodszy, bardziej się przejmowałem chociażby tymi stopami. Ale w pewnym momencie doszedłem do wniosku, że faktycznie ja nie jestem w stanie ich zmienić. Nie utnę sobie palcy, nie wiem, nie będę nosił za małych butów, bo mi są niewygodne po prostu. I ten ma ale płetwy. Ja z uśmiechem mówię, wiem, bo i dzięki temu naprawdę dobrze pływam, bo rzeczywiście dobrze pływam. <laughs> I tyle. I po prostu albo obracam to w żart. Jeżeli komuś się nie podoba to, na co patrzy, to może ze mną rozmawiać stojąc bokiem. No, patrzeć w oczy, nie musi patrzeć mi na nogi. I to samo się tyczy wszystkiego dookoła. Jeżeli ja to akceptuję, właśnie pod warunkiem, że tak jak mówiłem o ludziach otyłych, że nie jest to kwestią tego, że na co dzień się obnoszę z tym, że bo to jest super i tak dalej, bo ja tak mam i ja to akceptuję i w ogóle, a wieczorem przychodzi dół z tego powodu, to co innego, ale ja naprawdę się nie przejmuję tym, że mam po prostu nadwymiarowe stopy. I jeżeli teraz zastanawiasz się nad swoim kompleksem, to sobie pomyśl, czy on faktycznie jest takim kompleksem, za jakiego go bierzesz. Bo dobra, trzymam się tych stóp.
Szacunkowo w 75-80% ludzie w ogóle nie patrzą na moje stopy. Nawet jak spojrzą, to zobaczą, no fakt, spojrzą, że są czyste i zadbane buty. W większości wypadków, w większości powiedziałem. <laughs> Bo jeżeli mnie znasz, to wiesz. Ale w większości wypadków te buty naprawdę, bo gdzieś tam są, no dbam po prostu, dbam o to, żeby o nie dbać. I teraz jeżeli spojrzę, fajny but, ok, i nikt nie biega, nikt nie ma linijki w oczach, ani nikt tego nie sprawdza. Tak samo jeżeli, teraz o dziewczynach, jeżeli chodzi o biust. Dobra, prywatny pogląd. Nie jestem w stanie określić, czy lubię duże, czy małe piersi. Jako facet, heterek. Nie jestem w stanie, bo uważam, że one są przypisane do właścicielki i to właśnie ta właścicielka, nosicielka, <laughs> tego słowa kiedyś użyłem, właśnie ona definiuje to, czy są ładne, czy nie. Czy to jest miseczka, nie wiem, A, czy to jest, nie wiem, czwórka, piątka, jakkolwiek. Ważne to, jaka jest dana osoba, bo są kobiety z małym biustem, których nie wyobrażam sobie z dużymi odwrotnie. Więc nie ma, moim zdaniem, dla mnie przynajmniej nie ma definicji, które ja preferuję. Tak samo jak chodzi o wysokie, niskie. Nie ma. Dla niektórych właśnie, tak jak ta koleżanka, o której na początku mówiłem, się wypowiedziała, ona mówiła bezpośrednio o sobie, ale są ludzie, którzy będą szaleli za na przykład dziewczyną, która ma 1,90 m, a są tacy, którzy będą szaleli za dziewczyną, która ma 1,50 m. Więc nie ma tutaj kompleks. Jeżeli tak, i biorę za to odpowiedzialność, tak, bo to nie jest gadanie typu, co ja bym zrobił na czyimś miejscu, tylko moja rada. I biorę naprawdę za to pełną odpowiedzialność. Jeżeli masz kompleks, który faktycznie cię w jakiś sposób tam bodzie, to są dwie opcje. Albo to zmieniasz, jeżeli jesteś w stanie to zmienić, albo po prostu z tym żyjesz, bo to jest właśnie ta indywidualność, tak? Bo uwierz mi, do końca życia nie zobaczysz mnie w innej fryzurze niż na łyso. Ogolony, no, w milimetrach można liczyć te włosy, jak tam czasem jest przeważa u mnie lenistwo albo brak czasu. Nie, nie ma czegoś takiego jak brak czasu. Lenistwo. A jeszcze nie trzeba, jeszcze nie dzisiaj. Ostatnio w czapce chodziłem, <laughs> bo nie chciało mi się golić, po prostu założyłem czapkę, co rzadko robię nawet zimą. I to wszystko składa się... Akceptacja samego siebie, uważam.
To jest właśnie klucz do tego, że stanąć przed lustrem, każdy człowiek jest indywidualistą na swój sposób. Nie mówię teraz o wyborach, jakich dokonujemy w życiu, tylko idę bardziej w fizjonomię w tym wypadku. I tutaj nie ma moim zdaniem czegoś takiego, że no nie, przede wszystkim nie ma dwóch takich samych osób, bo nawet bliźniaków jesteśmy w stanie rozpoznać. I to już czyni nas wszystkich indywidualistami. I teraz w danym wypadku moja łysina i duże stopy w jakiś sposób wyróżniają mnie z tłumu. Jeżeli faktycznie się dobrze przyjrzysz, bo z reguły ludzie nie są na tyle nie, oni są spostrzegawczy, tylko nie zwracają na to uwagi po prostu. Bo w większości wypadków wiele osób patrzy na wiele rzeczy. Jedni zwracają uwagę na oczy, inni na dłonie, inni na uśmiech, inni na, nie wiem, na tyłek, długość nóg. Każdy ma tam swoje jakieś rzeczy, na które patrzy. I teraz dla niektórych faktycznie może coś się wydawać, stojąc przed lustrem, że jest to paskudne, a kto inny to pokocha. A jeżeli nie pokocha, to będzie akceptował. A jeżeli teraz, to już w ogóle jest takie, nie wiem jak to, bajkowe? <laughs> Nie. Cudowne wręcz. Bo teraz jeżeli jest to bardzo bliska osoba, w tym wypadku partner, partnerka, żona, mąż, kochanka, kochanek, nieważne, ale taka osoba, która faktycznie będzie akceptowała coś, co uznaje się przez drugą osobę za defekt. A mimo, nawet jeżeli faktycznie byłby to defekt, a ta druga osoba akceptuje to, to w tej pierwszej też budzi w jakiś sposób pewność siebie i dzięki temu dochodzi do tej akceptacji, która jest najważniejsza moim zdaniem w tym wypadku, bo jeżeli nie jestem w stanie czegoś zmienić, nie urosnę, nie będę miał 2 metrów. Chyba. Znaczy na pewno jakieś specyfiki mógłbym przyjmować, ale no tak po prostu sam z siebie nie urosnę do 200 centymetrów. I akceptuję swój wzrost. I tyle. I uważam, że w ten sposób powinniśmy działać. Akceptując. W ogóle to piękne słowo jest. Sens, znaczenie tego słowa jest piękne. Akceptacja. Bo ja nie muszę czegoś lubić, nie lubić i tak dalej. Ja to akceptuję. Teraz mamy przełom. Czy nie wiem, co ty masz słuchając tego, ale <laughs> ja nagrywając to mam przełom zimy z jesienią. Tfu, z wiosną. Bo pogoda jesienna taka dosyć, ale nie mam też na to wpływu.
I albo akceptuję to, że jest taka pogoda i ja sobie jestem na spacerze i dzięki czemu mogę nagrywać to, co nagrywam, a ty dzięki temu możesz słuchać, co nagrywam. No to właśnie między innymi dzięki tej akceptacji. I uważam, że akceptacja